Rock me, baby.
Radio Szczypior na 69 i 420 FM.
That's right.
Witam serdecznie Państwa w ten czwartkowy, upalny wieczór. Minęła godzina 20, więc ruszamy z programem Podsumowanie Tygodnia Radia Szczypior. Na początek bardzo zadowalająca nas informacja, ponieważ Radio Szczypior świętuje 150 polubień na naszym fanpage'u. Wszystkim naszym słuchaczom, odbiorcom, osobom lajkującym, komentującym serdecznie dziękujemy. I z tego miejsca wraz z całą redakcją chcieliśmy Wam bardzo, bardzo podziękować za to, że jesteście z nami, bo to właśnie dzięki Wam jesteśmy zmotywowani do tworzenia coraz to nowszych materiałów. I uwaga, z tej okazji ogłaszamy konkurs. Konkurs polegał będzie na tym, że prosimy Was o zapostowanie najpiękniejszego zdjęcia naszej gwiazdy Jakuba Szczypiora w komentarzu. I komentarz z największą ilością lajków wygrywa nagrodę niespodziankę i będzie to prawdziwa nagroda. Wyniki nie wiemy, kiedy będą podane, ale kiedyś na pewno. Tymczasem zostawiam Was zza konsolety DJ Barty. Ja się z Państwem żegnam. Do usłyszenia.
Kawałek, wykonanie, luz. Ja tutaj kupuję takiego Bedoesa. Oczywiście to jest klimat BDS-owski, no i haters gonna hate. I truskulowe głowy będą kręcić głowami.
Pisze o mnie każdy polski hip-hopowy portal. Gada o mnie twoja dupa, koleżanka, kolega i twoja siostra. Czas obudzić ten kraj, a i tak skurwiele dałem wam pospać. Twój idol może mi, twój idol to zwykły prostak. Pokaż mi drugiego chuja w tym wieku z lepszymi wersami od Borka. Mam miasta i sceny, czarno na białym jak Marta Linkiewicz. Wszędzie nas znają, więc wszędzie wejdziemy. SB litery jak Semper Fidelis. Nic nie jest za darmo, by ujrzeć ocean musiałem przepłynąć to szambo. Moja ex dzwoni, nie mogę odebrać. Jestem na randce z karmą. Dawaj papier tu, jak chcesz bifu typie, no to KPW. Ale po co ci to, ale po co ci, bo miałbyś większe szanse gdzieś na KSW. Ale chuj, znowu gdzieś pluje się ćpunek. Włóż rękę w ból, to i nie wyjmiesz. Nie jesteś królem Arturem?
Mój menago wie wszystko. Mój menago wie kiedy i gdzie. Mój menago mi mówił, że ostatnio mówiłeś brzydko. Psie. Od zawsze robiłem hip-hop. Jak było hejtów 7, 17 czy 70 i będę robił, choćbym miał milion.